No dzień dobry. Kto oglądał wcześniej, ten pewnie będzie pamiętał. Jak nie, to damy link do filmiku, tak Michalina? Kiedy okulizowaliśmy tą różę, jak ją potem sprawdzaliśmy. No i teraz już urosła. Już kwitła, czego dowodem są te owoce. Tak. Wypuściła raz, dwa, trzy pędy. Tego jednego już widocznie uciąłem przy koszeniu bylin, ale akurat na odpowiedniej wysokości. I co? Jest najwyższy czas. To jest drugi rok, jak ta róża kwitnie. Czyli ona w pierwszym roku się posiała, albo my ją posieliśmy w drugim roku. Żeśmy zaokulizowali. W trzecim roku wiosną żeśmy ścieli nad oczkiem i w tym trzecim roku wyrosła nam taka róża. Jest jesień i możemy ją wykopać. Październik, listopad. U mnie to nie będzie takie proste, bo ziemia jest tu klasy zerowej. Po prostu wysypisko z różą, ale jak widać, róża lubi taką glebę zwięzłą, piaszczystą, gliniastą, jaką możecie spotkać te wymagania w każdym podręczniku. Tak, już żeśmy chyba odkopali. Michalino, odsuń się. I mamy taką sadzoneczkę. Jest ona nasza, własna, wyhodowana naszymi rączkami, tak?
Masz sekator,
Jak nasze dziecko. Mamy nasz piękny sekator. Zobaczcie, jaki sprytny ten system korzeniowy, że tu jest bardzo twardo. On urósł po powierzchni gleby, tam gdzie luźno, tam gdzie mógł znaleźć swoje składniki pokarmowe. Tu taki jest jeden pędzik, tak, którym jest podkładką. I musimy go jak najkrócej przy samej nasadzie wyciąć, żeby on dalej nam nie odrastał. Reszta pędów wypuściła z oczka i jest fajnym krzewem. No i co teraz? Ścinamy to około na 30 cm. Gdzieś tu był taki pączek ładny. O, staramy się tak 3-4 cm nad pączkiem. O, to jest nasza gotowa sadzonka do sadzenia już na miejsce stałe. Kto ma takie siewki róż, może już sobie posadzić w miejscu stałym i tam zaszczepić, żeby jej już dwa razy nie przesadzać. Przypominam, że sadzenie robimy 5 metrów,
5 centymetrów.
5 centymetrów, nie 5 metrów, 5 centymetrów poniżej guza, czyli guz musi być 5 centymetrów w ziemi, ta nasada, czyli ziemię będzie na tej powierzchni.
Nie.
Potem zrobimy jeszcze kopczyk. Jest filmik o sadzeniu róż, także każdy może sobie zobaczyć. Ja już zaliczyłem kolca. Oczywiście staramy się jak najwięcej zaoszczędzić tych korzeni drobnych, które czerpią składniki pokarmowe z gleby. Te korzonki, jak za długie, grube, możemy lekko przyciąć, bośmy je pokaleczyli. I taką różyczkę można śmiało do jesieni wsadzić. Jeszcze do sadzenia użyć trochę obornika, żeby ona pięknie ruszyła nam w przyszłym roku i już ładnie kwitła. Do zobaczenia. Tylko tak podważę, nie?
Mhm.
Tu mamy różyczki na pniu, które też żeśmy szczepili. Michalina, ratunku.
O Jezu.
Ratunku. Tak, słuchajcie. Tak. Tu mamy piękny korzeń różyczki. Tak, i tu żeśmy zaszczepili róże okrywowe. Co widać? Oczko jak się pięknie przyjęło. Tak, i tu. I mamy na dwóch pędach. Zaszczepiliśmy na wszelki wypadek na dwóch, tak żeby było to pewne. I teraz wiecie co? Żal mi tego jednego usuwać, co Michalina?
No trochę żal.
No i tak to jest z ogrodnikami, ale za to ją po prostu krótko obetnę, żeby się nam pięknie przyjęła. Bo skróciliśmy mocno korzeń, musimy skrócić i koronę, prawda? O! I taką różyczkę już będziemy sadzić do gruntu. Czekaj, Michalina, bo widzę jeszcze jedną. O, pięknie. Już nawet ją wykopałem. Nie widziała. O, jeszcze pozostałości bylin. Też ma korzeń. O, i tu zaraz wyczyścimy wszystko to, co było dziczkami, co żeśmy usuwali latem. O, tak. Pozostawiamy ten pęd odmiany szlachetnej, który zaszczepiliśmy tu. Tak, jeszcze pięknie kwitnie. Oto taka różyczka okrywowa. Zobaczcie, jeszcze by kwitła. Tak? Żeby nie dziadek mróz nadchodzący, to jeszcze by kwitła. Michalina dostanie do wazonu, bo nikogo tu więcej w okolicy nie widzę. Ale zasłużyła, wam powiem, podpisuje kalendarze, dźwiga te kartony. Warto jej dać. O, no i mamy różyczkę gotową do sadzenia. Ja używam specjalnie tych róż okrywowych, bo one bardzo mało przemarzają. Mają tak liczne kwiaty, że Nadrabia to wygląd, co?
A tutaj sadzimy normalnie, tak jak była, tak jak rosła.
Tu sadzimy normalnie, tak jak rosło. Ważne nawet, żeby to miejsce, z którego wypuszczają młode pędy, czyli koniec szyjki korzeniowej, a początek koronki, żeby to było na miejscu, że jak tu coś wypuści, to po prostu tylko podchodzimy, robimy ciach. Bo tu będzie się zdarzało, że będą wypuszczały pędy jak i stąd i trzeba to na bieżąco usuwać. Pozostawiamy tylko to, jeżeli to nam zmarznie razem z tym oczkiem, to drzewko nadaje się do ponownego szczepienia.